Ale bajzel. Kurde, uciekał w popłochu z roboty, Abi. <laughs> Uciekaj, no nie ma tego mięsa dla ciebie, spadaj. Kurde, poniedziałek mamy, się nie chce nic już, ty. Początek tygodnia. Trzynasty, imieniny Łucji i Otylii. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom i wspieraczom. Tak trochę z partyzanta się nie przygotowałem, co pomyślałem, nagram wam tylko jakiś syfek, no ale cóż, jak się witamy, to się witamy. Nie będę dwa razy odpalał, bo kamery, bo, bo robota szybka jest do zrobienia ze zwierzakami i zasuwam wysyłki, paczki. Może uda mi się przywieźć rynny i będziemy dalej walczyć chyba z tym garażem, póki nie ma jakichś tęgich mrozów. Ten tydzień chyba jeszcze ma być taki w miarę, a później to trochę chłodniej ma być, więc trzeba się śpieszyć, żeby mniej więcej tam zrobić te sprawy zewnętrzne, bo jeszcze przypominam, że i kurnik jest do roboty, znaczy ta koziarnia, nie? Tam gdzie brojlery były trzymane, tam jest drewno w środku, te płyty. Będzie trzeba to wszystko od środka poobkręcać, zrobić, żeby było cacy na następny sezon, żeby ten broiler miał chłodniej kilka stopni. No, dobra, bierz się za robotę, człowieku. Kolejna osoba zdecydowała się na topinambur. Proszę państwa, <laughs> za pięćdziesiąt lat mi pomnik postawią, kurde, te wszystkie sieciówki zbankrutują albo będą wygnane z kraju. A w Polsce będzie bogactwo mimo wszystko, nie będzie żadnego głodu, wszędzie topinambur będzie rósł, przetwarzany na milion sposobów u siebie w Polsce. Kurde, wszyscy będą zajadali i się cieszyli. Nikt nie będzie musiał pracować, tylko zebrać będzie trzeba i przetworzyć i sprzedać na wolnym rynku, proszę państwa. Tak widzę przyszłość naszego kraju. Innego sposobu nie ma. Trzeba inwazyjną roślinę, żeby to wszystko do ładu składu doprowadzić. No i dobra, jestem już z powrotem, paczuchy wysłane, tak więc tutaj o mamy Marcin i Anna, hodowcy z Rept Śląskich. Czy to wy? To wy chyba. No, ta. Czy nie? Dobra, to wy na pewno. Gwiazdeczka za wsparcie farmy, dziękuję ślicznie. Wszystko będzie przeznaczone pod rozwój, pod budowy i pod wyżywienie naszych kochanych zwierzaków. Dziękuję pięknie i smacznego. Niech wam na zdrowie wyjdzie. A tutaj już kolejna osoba wspierająca poprzez zakup topinamburu. Wpisujemy Adam. Chyba że Adaś wolisz, to poprawimy. Pisz. Ach, o, kurde, ale nie widać. Dobrze jest. Co on tak daje grubo? Jakiś specjalny. Dobrze jest. Adam, jest, jest. Dziękuję pięknie za zakup topinamburu. Niech ci służy. Jak zjesz, to zjesz. Niech ci na zdrowie wyjdzie. Jak posadzisz, to niech sąsiedzi nie mają ci za złe. Niech wybaczą wszystkie grzechy młodości.
Klakier, kurde, prostuj się, kocie. Co tam? A ty gruby. O kurde. Od razu się kładzie z automatu. Dobra, proszę państwa, jajka szybko zebrać, bo parę razy dziennie staram się zbierać, ażeby właśnie każde jajko było zebrane, zero, żeby nie było pobite. O! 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 Ko, ko, ko! Dziobać, widzę, że macie. Wszystko będzie wybrane, to dopiero będzie dane. Dawaj jajo. Się udało? Się udało. Zobacz, ty w plamki. Czy brudne takie? Brudne. <laughs> Też mam w plamki. To Matinka, zobacz. Jaja w plamy normalnie. Która godzina? Dziesiąta. To będzie dzisiaj z pięćdziesiąt. No. Kur zapiał, a ty co, jesz? Klakier. To ja już wiem, skąd ty tą masę masz. Ziemniaki on podkrada. Się tuczy. Cała piszonie. Uciekamy, idziemy do roboty. No. Robota taka, że bierzemy flex, bierzemy przedłużacz i będziemy dzisiaj ciąć blachę. Tylko arkusz jakiś znajdę konkretny do cięcia i zrobimy dach. Skończymy na garażu. I jeszcze coś tam będziemy robić. A, jeszcze trzeba przyciąć blachę pod rynnę, pod sznurek <clears throat> prosto. A co ja tu będę gadał zresztą? Idziemy, zobaczymy. Ty, zobacz Seba. pięćdziesiąt metrów nie starczy? Kurde. Trzeba odpiąć do drugiego gniazdka. Ty, tu będzie pięćdziesiąt metrów, ja to kurde z linijką chyba wezmę, zmierzę. Swoją drogą to mi się wydaje, że widziałem, że takimi sprzętami tną blachy. Bo to ma te widia, to jest kurde bardzo twarde. I chyba blachę bez problemu to tnie, ale nie pamiętam właśnie, czy to aluminium, czy, czy blachę dało radę tym robić. Jesteśmy na budowie. Mamy tutaj zestaw od Sebastiana, przedłużacz plus yy, szlifierka, czy tam flex. Blacha moja. Będziemy ciąć, ale trzeba tutaj kąt ustalić. Na razie na oko wziąłem, ale myślę, że chyba takiej lipy nie będę odwalał i pójdę i to zmierzę. <clears throat> No, muszę coś tylko położyć na tą blachę. Gdzie rzeźba? O tak o. I tu, o. Równiutko jest. No to co skosić tylko? Dobra, weź. Nie takie rzeczy robiłeś.
<laughs> Tania tarcza. Zobacz, jak poszła. Prawie cała na jeden ten. Ale żeś uciął, ja pierdolę. Fale Dunaju wyszły. Krzywe cięcie. No ale równo. Krzywe, ale równo cięcie. Nie tak samo. Takie zafalowanie. Ciut nieozdobne, można by powiedzieć. Za dwadzieścia lat może to będzie ozdobne cięcie. Tak się nazwie. Tak każdy będzie robił. Proszę Państwa. Grunt, że ma nie zaciekać i raczej nie będzie. No wiadomo, jak jakoś nietypowo zatnie mocno deszcz, jakaś kropla pójdzie, ale to yy, wiecie. Ma prawo. Nikt tu nie robi tak, żeby wiecie, to nie, to nie chałupa, ani nie stajnia. Dla konika za milion złotych. O. A czemu tutaj tak? No nie za dobrze, no. Ale tam już nisko daszek jest. To raczej nie zatnie. No, a tutaj elegancko będzie. O, zakryte, zakryte, kurde. O, jak wkręcił. Trzeba tak o wkręcić wkręta. <laughs> Żeby trzymało, bo wichura przyjdzie, wyrwie, kurde. O, nikt nie powiedział, że nie. O, tu też wymyślił, zobacz. Jak wkręcił farmera.
Pogięło go.
Ja pierdzielę. No, to pewnie co drugi tak wkręcony. Się przyjrzy. <laughs> No co, pierwsza wichura wiosenna zweryfikuje. Proszę Państwa, szklarnia pewnie nie odleci w tym roku, ale za to blaszak może odleci. Byle konstrukcja została, poszyjemy czymś innym, albo płyty położymy, papę nakleimy i też będzie dobrze. Ewentualnie folia pójdzie, zrobimy ten foliak na jakie zioła. Widziałeś? <laughs> Tak się łapie farmerami blachę. Żadna wichura nie zerwie, blacha musi pęknąć, żeby wyrwało. Dawaj następnego szukaj. <laughs> Zabezpieczenia. Nie ma, tu nie ma. Elegancko. <laughs> Się roz... O, jest. Się rozejrzeć i kurde poprzymocowywać, no to co wiecie, z takim zabezpieczeniem to specjalnie wiecie, co, co któryś musi tak wystawać, żeby właśnie w ten sposób farmerem złapać do belki. Dwoma farmerami, co dwa farmery to nie jeden, pamiętaj.
Jak tam? Będzie coś z tego? O, ty, tej górki, gulki już prawie nie czuć. Nie widać prawie. Myślałem, że to przez to, że włosie ma teraz zimowe. Ale już naprawdę malutka pod tym, pod skórą tak czuć. Także może samoistnie jakoś ona yy, yy, znika. Hmm? No i dobrze, że nic z tym nie robiłem. Kurde. Widzicie, jak to jest. Lepiej czasem odpuścić. Hmm. No to takie miejsce, że po operacji to mogłaby mieć jakieś powikłania, przestać jeść, przestać jeść, zmizernieć, a później jakaś choroba mogłaby za- załatwić ją przez taką głupią gulę. Ślinianka była przytkana i jeszcze jest, ale być może zniknie. No i tak jesteś piękna. Czy to z tym, z jakimś gulem, czy z niegulem. O, będzie ten wykot, kurde, jeszcze troszkę. Hmm. Chodźcie, wychodzicie dzisiaj znowu, mimo że zimno nie wieje. Chodźcie. Chodź, mała. Zobacz. Na kolanach. W taki ziąb. To jest poświęcenie. Ku chwale farmy! O, widziałeś? Teraz już będziesz wiedział, jak się robi. Równiutko jest, rynna dojdzie, będzie git. Tnę deskę tu. Wykończenie zrobię. Yy, się włączyłem, żeby wam pokazać, jak to idzie. Tą piłą. Ja jestem zadowolony z tym, że no wiadomo, nie ma tej mocy, dlatego gdzieś jak coś się sklinuje, no to ona potrafi nawet stanąć, nie? Aha. Ale to też nie jest chyba do takiego drewna, wiecie, to jest do płyt. O, coś takiego. <clears throat> No. No i mokre do tego, nie? O lodzie nie wspomnę. <laughs> A klina jakiego chyba wbić.
No, tutaj to ma co robić. A, a, aha. Czekaj. No klina, weź wbij klina. To ja może plastik rżnę. <laughs> Dobra, dawaj. Teraz tu pójdzie. Co jest? Lód, sęk, gwóźdź. Nie idzie. Lód chyba. Trzeba tutaj wziąć. No. Teraz próbuj. Kurwa. Miałeś? Deska. Wiecie, żeby ona jeszcze sucha była. To tak, ale robiłem konstrukcję tym, no to wiem, że to dobrze idzie, że się opłaca, jeśli masz, jeśli oczywiście nie prowadzisz jakiejś firmy budowlanej, nie robisz całych domów. trzy centymetry. Ech, na majsterkowanie to idealnie. Jedna krecha jest. Jest jeszcze. <laughs> To zeżarło kreskę chyba. O, ty, tu źle, tu trzeba wyciąć jeszcze. O, dawaj.
Jaj nie utnij. O! Wszystko na oko, kury, całe życie. U okulisty nigdy nie byłem. Nie, jak prawko robiłem i, i chyba tylko jak prawko robiłem. Nie, tam do roboty też sprawdzali. Kilka razy. O ty kur... O, człowieku. Dobrze jest. O. Porobił, porobił. Bateria padła. Niestety wygląda na to, że tutaj padła ładowarka, bo by się świeciła chyba bateria przy ładowaniu. Hmm. No, coś tam porobione, coś tam do przodu. A, jeszcze mam prąd? Mam. No to sobie utnę flexem T T. O to trzeba uciąć, nie? O. No to nie trzeba. Dobrze, to się poodkręca, to wszystko polepię klejem, wszystkie szpary, na koniec idzie wszystko na grubo farbą olejną. Tutaj jeszcze silikonem wszystko idzie i tu jest kącik taki, żeby to spływało, nie? Więc to tak zabezpieczam się, staram, żeby właśnie nigdzie woda nie miała za łatwo dostępu. Tutaj ta dolna deska też nie leży na, na betonie, tylko troszeczkę wyżej się staram. To i tak osiądzie jeszcze trochę, także będzie ta przerwa, delatacja. Nie musi być szczelnie, myszy mogą tutaj wchodzić, tu nie będzie żadnej paszy. Ewentualnie będzie kiedyś samochód stał, chociaż niekoniecznie. Może tutaj magazyn drewna, będzie stolarnia, yy, się zobaczy. No, bo na razie strach jest samochód tutaj wkładać, wstawiać, bo jak pierdyknie pod naporem śniegu, to będzie duży ciężar, więc auto uszkodzi, nie? No. Chociaż jak auto stoi, wiecie, no to tutaj można filara postawić yy, tymczasowego i wszystko, nie? O to wystarczy podeprzeć, nie? No. Ale to tam nie ma co tego, co wnikać za bardzo. Zbieram się powoli, jutro y, podjadę, jak będzie trzeba, to yy, ładowarkę może wymienię na gwarancji, chociaż pudełka nie mam, ale chyba dwóch lat nawet nie minęło. Ile ona poładowała tam, kurde, ja dużo nie używam tego, więc no dziwna sprawa. Yy, a ten, A druga sprawa, rynny będę musiał odebrać, bo zanim mi przywiozą, no to ja sam chyba przywiozę. Najwyżej utnę z pół metra, bo one trzy metrowe to nie wiem, czy mi wejdą. Ale już tutaj będę mógł właśnie zabezpieczyć, żeby ta rynna była, to już nie będzie tutaj mi nic na drewno spadało z dachu, bo tej, <laughs> tej wody to jednak no z takiej połaci dachu, szczególnie tutaj jak stąd spływa jeszcze, no to tutaj będzie wszystko, wiecie, no wymywała ta woda, nie? No i będzie jej tyle, że nawet do kanału mi będzie leciała, a jak rynnę zrobię i gdzieś tam ma odpływ, no to będzie luks. I drzwi będą otwierane jednak w tą stronę, no bo tutaj mamy okno, nie? Więc no tak dziwnie trochę by było, żeby w tamtą stronę było otwierane. Więc tak pomyślałem sobie, że zawias dopierdzielę tutaj o do deski, bo ona jest gruba i będą drzwi się otwierały tak do kąta prostego, to i tak wystarczy. A może kiedyś zrobię tutaj o sobie przejście, nie? Cyk, cyk, bramkę jakąś. No i tak będzie najlepiej. No, a stąd też zawsze będzie dojście, nie? No, tak mi się wydaje. Szeroko tu belę mogę wepchać, nawet słomy. Dobra, proszę Państwa. Tyle na dzisiaj, nie ma co ściemniać się, zbieram z tym wszystkim. Ogarniam zwierzaki i idę na zasłużony odpoczynek.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.